Witam, witam z powrotem Was, drogie, kochane wodniczki i wodniki. Praca i finanse w maju, czyli kontynuacja poprzedniego filmiku Miłość w maju. A teraz sprawy takie zawodowo-finansowe. Ja rozłożę karty, przetasuję. Przypominam dla tych osób, które na przykład nie były zainteresowane czytaniem na miłość, bo może Was ta część nie interesować. Odsyłam Was do horoskopów urodzeniowych w playliście na ten czas właśnie 23-24, ponieważ Wasze urodziny dopiero się pojawią. W związku z tym odsyłam Was do przyszłego roku. Macie cały rok jeszcze horoskopu urodzeniowego. Zerknijcie sobie tam, jeśli Was to interesuje, a być może jesteście tutaj pierwszy raz. No i oczywiście do tego filmiku pod Wami, czyli jak gdyby połączona wersja dla Was tutaj osobno miłość w związkach i singlach i osobno tutaj praca i finanse. A ja już tasuję karty, żeby Wam zaoszczędzić trochę czasu i oczywiście zaczynamy. Kochani, karty rozłożone. Przechodzimy do interpretacji energii głównej dla wodnika w sprawach zawodowo-finansowych, As mieczy. Kochani, to nie zostawia tutaj żadnych złudzeń. Nowe działania, nowe inicjatywy, nowe pomysły przede wszystkim. Takie, wiecie, takie wbicie tego noża w ziemię i po prostu powiedzenie sobie, to jest teraz ten moment. Więc maj będzie dla Was bardzo produktywny, dlatego że maj to jest, tak jak powiedziałam w czytaniu o miłości, że to jest piątka numerologiczna. To są wszelkiego rodzaju perturbacje, zmiany, ruch, kreatywność. Tutaj się cały czas coś dzieje i Wy tą energię chcecie wykorzystać i na pewno w sprawach zawodowo-finansowych będziecie innowacyjni, nowocześni, będziecie szukać nowych rozwiązań, być może co niektórzy nawet nowej pracy, być może po prostu będziecie jakoś to poszerzać, rozszerzać, bądź po prostu rozwijać się intelektualnie, nie duchowo, intelektualnie, moi drodzy. I to jest jakiś nowy początek dla Was, nowe działania i jakaś kreacja, w coś się będzie w Was, drogie wodniki, gotowało, a przecież to jest Wasza energia, bo jest to energia mieczy, więc tak naprawdę no nie będziecie próżnować, może po prostu będziecie się zwyczajnie dalej kształcić, rozwijać, bądź po prostu może dużo czytać, to również może być. No ale zobaczmy w takim razie, co skrywają karty, czyli szansa tego miesiąca, co należałoby poprawić w tych sferach zawodowo-finansowych oczywiście i rada wskazówka. Wynik oczywiście sobie zostawimy na koniec. No i kochani, szansa tego miesiąca i to, co należałoby poprawić, to jest karta cesarzowej. Cesarzowa tutaj mówi, że szansą jest właśnie wszystko, kochani. Obfitość, dobrobyt, pieniądze, inwestycje.
No wiadomo, że cesarzowa to jest opiekunka, matka i tak dalej, ale w sferze finansowo-zawodowej to jest właśnie kreatorka, to jest twórczyni, to jest kobieta brzemienna, która po prostu w końcu musi wydać na świat te swoje pomysły, to co tkwi w ich głowie, a nie ciągle ukrywać to bądź się gdzieś szufladkować. Więc szansą tego miesiąca jest po prostu działanie, to jest wzięcie w końcu sprawy w swoje ręce, żeby osiągnąć to, na czym wam tak naprawdę zależy. To jest też inwestowanie, to są nowe projekty, to jest coś, co naprawdę może wypalić. Tylko róbcie to oczywiście ostrożnie. Jeśli chodzi o to, nad czym należałoby poprawić, no to zobaczcie, ósemka denarów, czyli właśnie to rzemiosło. Mówi się o tej ósemce, że to jest właśnie takie skrupulatne dłubanie. To jest na przykład inwestowanie, więc jeśli się interesujecie inwestowaniem na przykład na giełdzie, na przykład, to to wymaga czasu, praktyki, obserwacji, jakiegoś schematu działania, prawda? To nie jest tak, że just like that, nie? Siu, i lecim, da se tam gdzieś powstawiam, coś tam sobie Nie, to potrzeba jest pracy, to trzeba jest nauki. Być może do tego właśnie niektóre osoby będą w tą stronę szły. Jeśli to jest coś innego, to jest pasja, to jest praca, to jest cały czas poświęcanie temu czasu. Nie da się nie poświęcić czasu. To tak samo jak tarot chociażby. Jeżeli ktoś tutaj się tym interesuje, to też nie da się nauczyć, przeczytać jakiejś jednej książki i ja już lecę. Nie, kochani. Ja mam predyspozycję od samego dziecka się tym interesuję, przy czym za dziecka, za ciorta zupełnie inaczej do tego podchodziłam. Człowiek nie może być, jak jest zbyt młody, wziąć odpowiedzialności za pewne rzeczy i przyswoić pewne mądrości, bo te mądrości przychodzą z wiekiem przede wszystkim. To jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że mimo przeczytania przeze mnie mnóstwa książek różnego typu, to dopiero człowiek zaczyna wyłapywać podobieństwa, różnice, oczywiście oprócz jakichś typowych takich schematów, które są przypisane. To jest praktyka, to jest coś, co trwa latami i to, kochani, jest właśnie coś takiego. Jeżeli chcecie do czegoś dojść, to jest dobry moment w sprawach zawodowych i finansowych, żebyście teraz to wykorzystali. Wzięli tą swoją inicjację, którą macie w sobie, ten pomysł, tą chęć, ten moment właśnie i wykorzystali go w sprawach zawodowych i finansowych. Dla niektórych to będzie nowa praca, zupełnie nowa praca. Jak nie pasja, to praca. Ale ona będzie wymagała od was czasu. To jest tak, jak ktoś mówi, że idzie na jakieś stanowisko, mimo że jest księgowym, to się okazuje, że to nie jest tak, że jak się jest księgowym, to to jest uniwersalne wszędzie. Nie, bo każda firma ma jakiś inny program do księgowania, innym rodzajem księgowań się zajmuje, rozliczaniem czegoś tam, rozliczaniem czegoś tam. Każdy czymś innym. I taka księgowa, a wiem to z autopsji od bliskich mi osób, które właśnie wykonują ten zawód, idzie i się okazuje, że ona się musi miesiącami uczyć jakiegoś programu, się okazuje. Że co z tego, że ona gdzieś w jakiejś firmie wcześniej pracowała 10 lat i ma doświadczenie w cyferkach i w podatkach i tak dalej, jak to się nijak ma do jakichś innych dodatkowych rzeczy, które trzeba robić.
Praca i czas. Więc to jest właśnie to, że będzie potrzeba Wam trochę czasu i ten maj ma Wam pokazać, że warto, dlatego że to, co robicie, będzie warte. Może nie od razu przyniesie Wam efekty finansowe, tak samo jak w cokolwiek będziecie chcieli zainwestować, bo może będziecie inwestować w swoją wiedzę, w swoje jakieś rękodzielstwo, może w swoją firmę, może w swoją jakąś działalność, jakkolwiek. Nie oczekujcie efektów od razu, jeżeli tym bardziej nie poświęcicie ósemki, tak? A wynikiem tego, zobaczcie, jest dwójka kielichów. Coś cudownego, kochani. Ja nie wiem, czy te karty po prostu takie są dla mnie życzliwe, że ja wam takie wyciągam, bo jak na razie te czytania są bardzo fajne. Dwójka kielichów, moi drodzy, dogadanie się, partnerstwo, współpraca z ludźmi, czy to na swoim, czy to jesteście w jakiejś firmie, pracujecie, czy na jakimś etacie jesteście. Wspaniała atmosfera, zrozumienie, nie doszukiwania się po prostu dziury w całym, tylko po prostu robienie swojego. To jest robienie coś też z sercem i z miłością. Jeżeli nie robicie takiej pracy z sercem i z miłością, to właśnie ten miecz mówi, to zacznij robić coś, co ci przyniesie właśnie serce i miłość, bo będziesz robił coś dla pasji. No ale na efekty musisz poczekać. Więc tutaj bym powiedziała, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Jeśli to wszystko, co tutaj zostało powiedziane, weźmiecie sobie do serca, bo to nie jest instrukcja obsługi, ani coś, co jest wam narzucone, tylko to jest jakaś wskazóweczka, bo do tego służy oczywiście tarot. A wynikiem tego będzie siódemka buław, że będziecie, kochani, przygotowani na wszystko, na różne perturbacje, na różne trudności, że będziecie umieli walczyć o siebie, że będziecie bardziej pewni siebie, że będziecie umieli działać w tej sferze finansowo-zawodowej, że nie będziecie się czuli gorsi, że nie macie tych pieniędzy, że potraficie różne rzeczy zrobić, bo zaczęliście wykorzystywać swoje własne potencjały. Więc czy wykorzystacie tą energię maja, czy nie, wszystko zależy od Was, ale karty mówią, że to może być naprawdę bardzo dobra inwestycja w siebie, w swój intelekt, rozwój i też w przyszłości oczywiście finanse, które są z tym związane, ale nie od razu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, wysyłam Wam serducho, drogie kochane wodniki. Dziękuję Wam za wszystko, za całe Wasze aktywność, łapki, komentarze, subskrypcje i jeszcze raz przypominam, odsyłam Was do horoskopu urodzeniowego na 2023-2024 i tam jeszcze sobie zerknijcie na cały rok od Waszych urodzin do przyszłych właśnie urodzin, które dopiero przed Wami będą. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!